Dzień dobry, dzień dobry. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o zachowaniach bierno-agresywnych. Zastanowimy się, co jest przejawem takich zachowań oraz przede wszystkim, jak można sobie radzić, kiedy doświadcza się takich zachowań z drugiej strony, ale też, jeżeli sami macie tendencję do takich zachowań, co mogłoby Wam pomóc, żeby je wygasić. Ponadto sarkazm oraz ciekawostka. Nazywam się Mirosław Brejwo, jestem psychologiem, więcej o mnie na stronie brejwo kropka p l, a to jest dziewięćdziesiąty czwarty odcinek podcastu Psychologia, którą warto znać.
Rozdział pierwszy. Co to jest bierna agresja?
Zachowania bierno-agresywne, tudzież tak nieco z angielska pasywno-agresywne. Mam wrażenie, że dużo osób używa tego określenia, natomiast czasem trudno jest to doprecyzować, co to właściwie jest. No i tutaj sama formuła, że coś jest bierno-agresywne, tak naprawdę nieco oddaje to, w czym rzecz. To znaczy jest to z jednej strony sytuacja, w której ktoś właśnie zachowuje się w taki bierny sposób, to znaczy nie wyraża jasno swoich uczuć, swojego, nie wiem, swojej złości, irytacji, nie komunikuje tego jasno i w otwarty sposób, ale z drugiej strony, no właśnie mamy ten człon agresji, czyli taka osoba stara się czasem nie do końca świadomie w jakiś inny sposób wyładować swoją złość, swoją frustrację. Innymi słowy, nie jestem w stanie wprost powiedzieć, co mnie boli, co mi się nie podoba, więc próbuję to zrobić w jakiś taki okrężny sposób, żeby trochę z jednej strony swoje emocje wyładować, a z drugiej, żeby wskazać drugiej osobie, że zrobiła coś nie tak, ale jednocześnie, żeby tak bezpośrednio się nie konfrontować. Możemy tutaj nawet zauważyć, że we wcześniejszych edycjach klasyfikacji zaburzeń psychicznych D S M, bo jak pewnie wiecie, te klasyfikacje, tak samo jak i klasyfikacja chorób I C D, są co jakiś czas odnawiane i tam pewne rzeczy wpadają, pewne wypadają. No i we wcześniejszych wersjach można było zdiagnozować zaburzenie osobowości bierno-agresywne. Teraz już jakby takiej konkretnej nazwy tam nie ma. No ale właśnie, czym mogłoby się takie zachowanie przejawiać? Tutaj mamy całkiem sporą kolekcję działań, którymi osoby bierno-agresywne mniej lub bardziej świadomie się posługują. Taką klasyką są różnego rodzaju sarkastyczne, złośliwe uwagi, chociażby w stylu, czy to naprawdę było takie trudne, nie dało się tak od razu, albo Nie przepraszaj, bo i tak wiadomo, że wszystko popsujesz. Dzięki za twoją pomoc w momencie, kiedy ta pomoc nie została udzielona, nawet jeżeli nie miała być, albo nie było to zakomunikowane, że ta pomoc miałaby się w ogóle pojawić. Czasem to są takie złośliwości, że w momencie, kiedy ktoś popełni błąd, o proszę, jaki geniusz. Albo no jasne, znowu muszę ci pomagać, bo przecież nie mam nic ciekawszego do roboty. Co jeszcze moglibyśmy za teksty wymienić w kategorii takich bierno-agresywnych? No chociażby takie stwierdzenie, tego się po tobie nie spodziewałem. Wyobrażam sobie, że jeżeli pomyślicie o osobach, które zachowują się w taki sposób, to pewnie tych tekstów jesteście w stanie zaobserwować bardzo, bardzo dużo. I tu jest swoją drogą też taki pewien problem z tymi zachowaniami bierno-agresywnymi, że one bardzo często są takie ukryte trochę pod pozorem jakiejś takiej uprzejmości. Czasem nawet może się wydawać, że taka osoba to właściwie się o nas troszczy, no i faktycznie tę granicę nieraz trudno jest określić. No bo o ile niektóre teksty takie właśnie, o proszę, jaki geniusz, w momencie kiedy ktoś popełni błąd, no to widzimy jasno, że to jest negatywny komunikat. To jak już ktoś powie, tego się po tobie nie spodziewałem, kiedy zrobicie coś nie pomyśli tej osoby, no to w sumie już trudno czasem określić, czy to wyraz smutku, czy właściwie takiego ataku. A to jeszcze i tak nie są takie szczególnie skrajne przypadki, bo chyba mimo wszystko dość jasne. A dodatkowy problem może polegać na tym, że jak słyszy się taki tekst, no to bardzo łatwo jest wziąć na siebie odpowiedzialność, więc to bywa trudne do rozpoznania, no ale to jeszcze chwilę sobie o tym za moment porozmawiamy. Natomiast nie same teksty muszą tutaj być przejawem zachowań takich właśnie bierno-agresywnych, bo czasem może być wręcz przeciwnie. Przejawem takiego zachowania może być cisza, milczenie, ignorowanie drugiej strony, tak, tak zwane ciche dni. Czasem, i to widać nie tylko w na przykład relacjach, ale chociażby w pracy, przejawem takiej postawy bierno-agresywnej jest chociażby opóźnianie różnych działań, czyli zwlekanie, takie trochę sabotowanie swojego zespołu, bo przecież czasem trudno jest odmówić zespołowi czy przełożonemu, no i wtedy łatwiej jest na przykład powiedzieć, że ojej, zapomniałem to zrobić. Chociaż tak naprawdę wcale tam żadnego zapominania nie było. Albo też de facto zgadzanie się, że się coś zrobi, no a później takie odraczanie, licząc, że to się w jakiś sposób rozmyje. No i znów tutaj pewnie musimy zwrócić uwagę na to, że część tych działań nie musi być stricte takim bierno-agresywnym zachowaniem, tylko czasem ludzie po prostu faktycznie o czymś zapominają albo mają, mają jakąś taką tendencję do odraczania i wtedy pewnie trudno mówić, że jest to bierno-agresywne, no ale może być. Swoją drogą to chyba jest niezły moment na ciekawostkę.
Ciekawostka.
Zachowania bierno-agresywne zostały Opisane po raz pierwszy przez Williama Meningera podczas drugiej wojny światowej, dokładniej zostało opublikowane w tysiąc czterysta czterdziestym piątym roku, więc już tak pod koniec. Menninger zaobserwował, że wielu żołnierzy, którzy nie mieli często wielkiego wyboru odnośnie tego, czy wykonają rozkaz, czy nie, wyrażali swój upór czy niechęć w inny sposób, czyli nie tak wprost, ale na przykład odkładali pewne działania w czasie, albo robili je bardzo nieefektywnie, czy też popełniali błędy.
Wow, ale ciekawostka.
Co jeszcze może być takim zachowaniem? No myślę, że jakbyśmy szukali dalej, to wyłapalibyśmy ich całkiem sporo. Czasem to mogą być takie różne gesty, typu jak ktoś coś mówi, no to takie, jakby to wyjaśnić, przewracanie oczami albo wzdychanie, że jest się niezadowolonym, że ojej, jaki to ciężar na mnie spada. Albo odnośnie takich sabotujących zachowań, też taka sytuacja, gdzie na przykład wiemy, że komuś na czymś zależy, że ma coś ważnego w danym dniu, a my w tym samym czasie zaplanujemy coś innego bez konsultacji, tak żeby powiedzmy utrudnić tej drugiej osobie i niejako zdublować terminy, więc to też może być takie zachowanie bierno-agresywne. Oczywiście rozumiem, że masz coś ważnego do zrobienia, szanuję to, no ale tak wyszło, że tu jeszcze trzeba coś innego zrobić tego dnia. Skoro zachowania bierno-agresywne wiążą się często z tym, żeby nie brać odpowiedzialności, czy jakby unikać konfrontacji, no to też jest częsty przejaw, czyli na przykład odraczanie jakiejś odpowiedzi, czy podjęcia decyzji. Przy czym, raz jeszcze zwracam uwagę, na tym polega pewna trudność, że czasem to nie musi być stricte postawa bierno-agresywna, tylko to, że na przykład niektóre decyzje wymagają sporo czasu. A skąd takie zachowania się biorą? Skąd bierze się postawa bierno-agresywna? Tutaj oczywiście powodów może być kilka. No, bardzo istotnym elementem wydaje się być aspekt wychowania i takiego szeroko rozumianego środowiska rodzinnego, czyli przede wszystkim to, na ile akceptowane było wyrażanie swoich emocji, mówienie o swoich potrzebach. No bo w momencie, gdy te wszystkie emocje były tłumione, chociażby też dlatego, że w domu panu były jakieś, nie wiem, dysfunkcje, często uzależnienia, no to jeżeli mamy jakieś emocje, mamy jakieś potrzeby i nie jesteśmy w stanie ich wprost wyrazić, bo na przykład jesteśmy za to karani, atakowani, to bardzo możliwe, że właśnie u takich osób wytworzy się jakaś taka alternatywna postawa, czyli nie powiem ci wprost, czego chcę, nie powiem ci wprost, co mi się nie podoba, ale tak trochę ci nawrzucam, żeby było niemiło, to wtedy pewnie zdasz sobie sprawę, że tak się nie robi. No i tutaj dochodzimy do kolejnej rzeczy, czyli właśnie takich braków w komunikacji. To akurat jest dobra wiadomość, no bo komunikacja to jest coś, czego można się nauczyć, więc sugeruje to, że jesteśmy w stanie na tym zapanować. No i mówiliśmy o tym aspekcie wychowania, no i co za tym idzie, pewien lęk często ma miejsce przed jasnym wyrażaniem tych swoich emocji, także w dorosłym życiu. Nieraz to się może wiązać też z niską pewnością siebie i z te, właśnie z taką obawą, co się wydarzy, co się wydarzy, jak inni zareagują, jeżeli powiem, czego potrzebuję. Inna sprawa, że również aspekt kulturowy może mieć znaczenie, no bo jeżeli w jakichś kulturach wyrażanie emocji takie bezpośrednie nie jest do końca przyjęte i akceptowane, no to jest tam większa szansa, że właśnie takie bierno-agresywne działania będą się pojawiały. Co z tym zrobić? Zastanówmy się w rozdziale drugim.
Rozdział drugi. Jak się bronić? Jak przestać?
W tym miejscu chciałbym, żebyśmy zastanowili się nad dwoma aspektami, to znaczy po pierwsze, co robić w momencie, kiedy to my doświadczamy takich zachowań ze strony drugiej osoby. Po drugie, co zrobić, jeżeli sami mamy taką tendencję do zachowań bierno-agresywnych. Jeżeli czujemy, że faktycznie ktoś tak się względem nas zachowuje, to pierwszym podstawowym krokiem, tym trudnym, o czym już mówiłem w pierwszym rozdziale, jest rozpoznanie tego, że dane zachowanie jest właśnie takim przejawem bierno-agresywnym. Pomyślcie, jak się czujecie na przykład w rozmowie z drugą osobą, co was dotyka, co was, was jakoś tak emocjonalnie rezonuje. Spróbujcie to nazwać, czy jest tam coś z tej listy, o której mówiłem wcześniej. Tylko właśnie, co zrobić z tym dalej. Na pewno tutaj bardzo cenna jest taka jasna komunikacja, ale komunikacja skupiająca się raczej na tym, co czujecie, no i ewentualnie dopytanie, czego właściwie druga osoba chce, czego potrzebuje. Bo tutaj pewnym ryzykiem może być taka zbyt otwarta konfrontacja, co może być pewnym oczywiście wyzwaniem, no bo z jednej strony chodzi o to, żeby pokazać, że wam to nie odpowiada, że wy to dostrzegacie, widzicie, co takiego tu się dzieje. I faktycznie tu niestety trzeba trochę, powiedzmy, testów, bo jeżeli ktoś robi to specjalnie, no to pewnie nazwanie tego, że to jest postawa taka bierna, agresywna, no może spowodować pewną refleksję i może jakąś zmianę. Natomiast nie można też wykluczyć sytuacji, w której taka osoba, no skoro sama ma problem z emocjami, tym bardziej zacznie temu zaprzeczać, a jednocześnie no, ta ilość emocji może spowodować, że ilość takich zachowań jeszcze się zwiększy. Natomiast faktycznie bardzo istotne jest to, żeby więc nie oskarżać nadmiernie, ale zauważać, no i jasno stawiać granice odnośnie tego, na co się godzicie, a na co nie. Rozumiem, że to jest oczywiście bardzo trudne wyzwanie, wymaga sporej ilości prób, ale mimo wszystko tym pierwszym podstawowym krokiem jest jasne nazwanie, czy to zachowanie według nas jest bierno-agresywne, czy nie. Bo przez to, że ono jest właśnie takie często płynne, niejasne, no to bardzo łatwo jest po prostu odpuścić, stwierdzić, że nic takiego się nie dzieje i co gorsza, brać odpowiedzialność na siebie. Więc skupiłbym się na tym pierwszym punkcie, żeby to, to nazwać, ale właśnie pamiętając, że nie każde zachowanie, które wam nie odpowiada, musi być bierno-agresywne. No okej, a co zrobić w momencie, kiedy sami macie taką tendencję do tego typu zachowań? Czasem trudno może być wam to jakby tak indywidualnie zrobić. Niewykluczone, że jakaś terapia byłaby tutaj uzasadniona. Na pewno warto jest skupić się na tym, żeby, no właśnie, nazywać swoje emocje, zauważać, z czego to wynika, to znaczy jak pojawia się u was taka tendencja, żeby tak komuś trochę, mówiąc kolokwialnie, nawrzucać, no to właściwie jakie emocje za tym stoją, jakie myśli. Istotnym aspektem jest ta praca nad swoją świadomością tego typu zachowań, tego, w których momentach się pojawiają, no ale też oczywiście trenowanie lepszej komunikacji, co początkowo oczywiście będzie wymagało nie tylko tego, co mówić, no bo szczerze mówiąc to jest chyba ta łatwiejsza część, ale dania sobie pewnej przestrzeni do tego, żeby spróbować zachować się inaczej. Bo tak jak mówiliśmy, bardzo często tego typu zachowania biorą się z tego, że na przykład w naszej rodzinie nie dawano nam przestrzeni do tego, żeby mówić o naszych emocjach. No i w związku z tym, skoro wiemy, że to jest, powiedzmy, tak się nauczyliśmy, że to jest coś złego, no to kiedy spróbujemy jasno wyrazić, co nam się nie podoba, albo jasno postawić granice, to znaczy powiedzieć, nie wiem, w pracy, że nie godzę się na to, nie zrobię tego, zamiast powiedzieć jasne, jasne, nie ma problemu, a potem to sabotować, no to zanim spróbujemy coś takiego, możemy odczuwać bardzo duży lęk, no i trzeba czasem zrobić eksperyment, zadziałać pomimo tego lęku i sprawdzić, co się stanie. Czy jak zaktualizujemy świat do tego, w jakim wieku jesteśmy dzisiaj, czy nadal faktycznie to będzie tak źle odbierane, czy może jednak się okaże, że jak będziemy jasno mówić o swoich potrzebach, to spowoduje to zdecydowanie mniej frustracji, no bo ludzie przynajmniej będą wiedzieli, czego potrzebujemy. I warto pamiętać, że taka praca nad minimalizowaniem tych działań może wymagać trochę czasu, właśnie dlatego, że trzeba być bacznym obserwatorem tego, jak się zachowujemy, że trzeba nauczyć się w nieco inny sposób regulować swoje emocje, że trzeba poradzić sobie z tym dyskomfortem na początku, no ale jest to zdecydowanie robota warta zrobienia, ponieważ może znacznie wpłynąć na jakość waszych relacji, bo niestety często tak jest, że osoby, które stosują takie zachowania, mają nieraz poczucie, no ludzie się ode mnie oddalają, nie tworzę relacji, ktoś ma do mnie pretensje, a ja właściwie nie wiem o co, bo przecież ja tylko, nie wiem, zwracam uwagę albo szukam przestrzeni dla siebie. Więc jeżeli tak jest, no to warto, warto sobie też nad tym obszarem pomyśleć, popracować i powinno to dość dobrze wpłynąć na jakość waszych relacji.
Podsumowanie. Zachowania bierno-agresywne charakteryzują się tym, że nie wyraża się w jasny sposób swoich emocji, swoich potrzeb, tylko w jakiś taki pośredni, czyli omija się niby krytykę drugiej osoby, ale pozwala się na jakieś sarkastyczne uwagi, albo po prostu karze się drugą osobę ciszą. Więc jeżeli sami doświadczacie takich zachowań, to bardzo ważne jest to, żeby umieć je nazywać i stawiać granice. Natomiast jeżeli macie tendencję do takich zachowań, to głównym punktem jest to, żeby nauczyć się funkcjonować w inny sposób, co oczywiście wymaga trochę odwagi, wymaga trochę czasu, ale jest zdecydowanie pracą wartą zrobienia. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was użyteczny, a tymczasem już za dwa tygodnie, czyli dwudziestego sierpnia, porozmawiamy o samotności. Do usłyszenia.